Witam was, widzowie. Nagrywa się to? Bo nie chcę się powtórek robić. Dobra, nagrywa się. Okej, mam do was taką sprawę. Co mogę powiedzieć? Aktualnie tej sprawy. Że jeśli chodzi o streamy, to przerzucę się na Twitcha. Dokładnie, będziecie mieć link w opisie. Tak samo jak serwer Discord. Właśnie co dopiero zrobiłem serwer Discord, więc jest bardzo niedopracowany w ogóle żyg. Ale no wiadomo, nie? Też będziecie mieli go w opisie, będziecie mogli tam sobie ze mną czasem pogadać. Szczerze, bardzo mi się spodobało tak streamowanie takie. Po prostu tak siedzę sobie, gram, mogę porozmawiać z ludźmi. Jakoś mi się spodobało. Tylko się przerzucam na Twitcha, gdzie będę miał możliwe większe zasięgi. I co? No i w sumie tylko tyle. Do Twitcha będziecie mieli link w opisie, tak samo jak do Discorda. A, tak. Jeśli chodzi o odcinki, nie? Z Hero Zero. Czasem coś tam wrzucę na spokojnie, nie? P, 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 P. Na przykład odcinki przeglądowe albo ocenki kiedyś może zrobię. Jak będę miał ochotę i siłę, nie? Ale jak coś, to przeważnie to możecie spotkać mnie na Twitchu, jeśli już streamuję. I tam po prostu napisać Adam albo tam Dragon, zależy jak chcecie, nie? Grasz Hero Zero, ja mówię gram, no to mnie oceń. I ocenkę macie, nie? Bez problemu. Dobra. No to co? Trzymajcie się, do zobaczyska, widzimy się na Twitchu albo na Discordzie. Bajo!